Cześć, ja mam na imię Dominika i witam Was na kanale Drogerii Horex. Dzisiejszy film jest bardzo wyjątkowy, ponieważ mam okazję przetestować i przedstawić Wam jako pierwsza w Polsce nową markę kosmetyczną, a mianowicie markę Me. Marka Me jest to marka stworzona przez team Drogerii Horex, dlatego ten film naprawdę jest bardzo ważny i wyjątkowy. Także jeśli ciekawi Was, co znajdziemy w asortymencie tej marki, to zapraszam do oglądania dalej. Marka Me odsłania swoje piękno w trzech rytuałach pielęgnacyjnych, które mają zatroszczyć się o nasze ciało, ale także i o nasze zmysły w czasie przeznaczonym tylko dla siebie. Rytuały Detox, Relax i Energy to trzy rytuały, tak jak wspominałam, w których znajdziemy trzy produkty, które składają się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ze składników pochodzenia naturalnego. Me to połączenie nowoczesnych formulacji biozgodnych ze skórą z aksamitnymi konsystencjami, które pięknie i subtelnie pachną i przypominają nam o odpowiedniej pielęgnacji, takiej, która szanuje cykl odbudowy i regeneracji naszego ciała. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do pierwszego zestawu i pierwszy rytuał nazywa się Energy i jest to zdecydowanie opcja dla osób, które lubią się z owocowymi zapachami. Mamy tutaj nutę melona i grenadyny z marakują. Wydaje mi się, że to moja ulubiona propozycja z całej trójki, chociaż każdy pachnie przepięknie. Jest to zestaw, który ma nawilżać, rozświetlać i wygładzać naszą skórę, pozostawiając ją miękką i aksamitną. W zestawie znajdziemy biokrem do rąk, biobalsam do ciała i biożel pod prysznic. Wszystkie produkty są ze składników naturalnych, takich, które możemy znaleźć w japońskiej pielęgnacji. Rytuał energetyzujący działa nawilżająco i wzmacniająco. Czerpie moc z indyjskiego żeńszenia, który regeneruje skórę i chroni ją przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych, w tym sztucznego światła niebieskiego. W kosmetykach jest na przykład ekstrakt z czerwonej algi, która optymalnie nawilża skórę, rewitalizuje i dodaje jej energii, a także naturalne emolienty takie jak olej makadamia czy olej ze słodkich migdałów. Istotnym faktem jest to, że produkty nie mają sztucznych barwników, parabenów, silikonów, S L S-ów, co dodatkowo stanowi ważny aspekt przy wyborze takich produktów przez osoby na przykład ze skłonnością do zapychania skóry czy alergików.
Podsumowując zalety zestawu Energy, sto procent wegańska formuła, do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent składników naturalnych, certyfikat Viva, naturalne emolienty jak olej makadamia czy skwalan i olej arganowy, składniki aktywne takie jak żeńszeń czy ekstrakt z czerwonej algi, zapach soczystych cytrusów, emulgatory biozgodne ze skórą, intensywne nawilżenie skóry, eliminacja pierwszych oznak starzenia się skóry. Zestaw jest polecany dla osób ze skórą suchą, szorstką i zmęczoną. Czas przejść do kolejnego zestawu, a kolejny zestaw nazywa się Detox i jest to zestaw, który będzie idealny dla osób, które szukają w takich produktach, y, oczyszczenia, uelastycznienia swojej skóry oraz nawilżenia. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja również dla osób, które lubią delikatne, ale takie przyjemne zapachy. Tutaj w nutach mamy pomarańcze, mamy jaśmin oraz lang lang. Jest to również zestaw skomponowany z trzech produktów o wegańskich formułach, tak jak poprzednio, biokrem do rąk, biobalsam do ciała i biożel pod prysznic. I tak samo ma działać nie tylko pielęgnująco na naszą skórę, ale także i na nasze zmysły. Rytuał detoks opiera swoją pielęgnacyjną moc na dwóch kluczowych składnikach, od wieków stosowanych w japońskich rytuałach piękna. Wyciąg z kłącza białego imbiru z Madagaskaru chroni skórę przed stresem i negatywnym działaniem światła niebieskiego. Stymuluje mikrokrążenie, oczyszcza z toksyn i ujędrnia skórę. Posiada również właściwości rozjaśniające. Zawarty w formule ekstrakt ze szpinaku uzupełnia poziom wody w skórze, zapewniając jej skuteczne nawilżenie. W tym zestawie znajdziemy takie składniki jak masło shea, olej jojoba, olej ze słodkich migdałów, olej makadamia, które odpowiadają za nawilżenie i uelastycznienie naszej skóry. Działanie wyciągu z kłącza białego imbiru to przede wszystkim rozświetlenie skóry i spowolnienie procesów starzenia, a ekstrakt ze szpinaku ma właściwości antyoksydacyjne i jest bogatym źródłem witamin i flawonoidów. Całość pomaga także odbudować barierę hydrolipidową.
Czas podsumować zestaw Detox, więc jakie są zalety? sto procent wegańska formuła, do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent składników naturalnych, certyfikat Viva, naturalne emolienty takie jak masło shea, olej arganowy bądź olej ze słodkich migdałów, składniki aktywne w postaci wyciągu z białego kłącza oraz ekstrakt ze szpinaku, zapach zbudowany z nut pomarańczy, rumianku i lang-lang, regeneracja naturalnej warstwy hydrolipidowej, opóźnienie procesów starzenia się skóry, ochrona przed negatywnym działaniem czynników zewnętrznych, delikatne działanie rozjaśniające koloryt skóry, lekka konsystencja, która szybko się wchłania. I czas na ostatni zestaw, a mianowicie zestaw Relax. Jest to na pewno propozycja dla osób, które potrzebują idealnego relaksu i odprężenia. Zestaw oczywiście ma trzy produkty: żel, balsam oraz krem do rąk. Jest to propozycja, która silnie regeneruje i odżywia naszą skórę. W nutach zapachowych mamy tutaj melisę i bergamotkę, także naprawdę jest to bardzo przyjemny i relaksujący zapach. Sprawia, że czujemy się jak w najlepszym spa. Także jeśli lubicie takie zapachy i szukacie czegoś, co Was maksymalnie zregeneruje i zrelaksuje, to na pewno jest to zestaw dla Was. Rytuał pielęgnacyjny Relax przynosi regenerację i odżywienie. Ten rytuał na pewno znajdzie swoje zastosowanie, kiedy nasza skóra potrzebuje błogiego odprężenia. Nektar z kwiatu porcelanowego ochroni nawet najbardziej wrażliwą skórę przed negatywnym wpływem czynników zewnętrznych. Ekstrakt z jagód pieprzu tasmańskiego złagodzi podrażnienia i zmniejszy przesuszenie. No i podsumujmy sobie ostatni zestaw Relax. Jakie są zalety? sto procent wegańska formuła, do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent składników naturalnych, certyfikat Viva, naturalne emolienty takie jak skwalan czy olej arganowy, składniki aktywne takie jak nektar z kwiatu porcelanowego, zapach zbudowany na aromacie melisy oraz bergamotki, działanie rozjaśniające koloryt skóry, lekka konsystencja, która szybko się wchłania, łagodne surfaktanty. Dobrze, kochani, i tak prezentowały się wszystkie trzy zestawy, wszystkie trzy rytuały, które miałam Wam do pokazania. Ten film jest o tyle wyjątkowy, że tak jak wspominałam, marka Me jest marką stworzoną przez Team Drogerii Horex i te kosmetyki jesteście w stanie kupić tylko i wyłącznie w tej jednej drogerii. Jest mi strasznie miło, że mogłam je przetestować jako pierwsza i Wam o nich opowiedzieć. Tak jak mówiłam, moim faworytem jest rytuał Energy, dlatego że obecnie najbardziej odpowiada potrzebom mojej skóry. No i dodatkowo ten owocowy zapach kupił mnie chyba najbardziej. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, który zestaw spodobał Wam się najbardziej i który ma szansę być Waszym Ulubieńcem. Zachęcam również do zostawiania kciuków do góry pod tym filmem, jeśli się podobał, oraz do subskrypcji kanału Drogerii Horex, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Ja z tego miejsca bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem. Na razie trzymajcie się!